Siemano, cześć, witam. Mamy kolejną starą gierkę, Darkwing Duck. Gra, której ja osobiście nie znałem. Słyszałem o niej kiedyś w ramach jednego z filmów Angry Video Game Nerd. Dostałem od jednego z was taki komentarz i postanowiłem się do niego przychylić. Zobaczmy, co będzie sobą prezentował Darkwing Duck. Było press start, to let's press start i grajmy. Potrzebujemy pomocy, fala zbrodni, sekretna organizacja, musisz zakończyć ich zbrodnicze plany. Wszystkie diamenty i sztabki złota. Powodzenia Darkwingu. Dobrze. Pan Śmigiełko z Kaczych opowieści. Tak, Śmigacz. On się nazywał Śmigacz. Dobra, mamy trzy opcje. Mamy most, przedmieście i inne przedmieście. No w każdym razie chodźmy na razie na most. Quacker Jack and his henchmen. <laughs> Quacker Jack. Blokują konstrukcję nowego mostu. To jak pierwszy ark z Naruto. Potem most został nazwany imieniem wielkiego Naruto. Lećmy tam. Jestem Darkwing Duck. <laughs> Jezus, nie chciałem powiedzieć, jestem Darkwing Duck. Let's quack. I am Darkwing Duck. Nie, <laughs> nie róbcie mi tak. Dobra, jak się tu porusza i co się tu robi? Chodzę, skaczę. Mogę się zasłaniać. Obstawiam, że mogę się zasłaniać od pocisków w ten sposób. Ale na szczęście mogę kucać i strzelać. To jest coś, co nie każda gra na NES-a mi daje. Siema Drakon. TG. Nie wiem, co znaczy TG. To rozumiem, że HP. Diamenty miałem zbierać. Fajny sposób na pokazanie mi, jak się łapie niektórych rzeczy. Pewnie będzie wiele takich, których można się złapać. Tutaj mamy proste... O właśnie, no. Gra mi pokazuje, jak się... <gasps> O ty gadzie! Nie wiem, co mi dają te diamenty poza punktami. Obstawiam, że tylko punkty, tak szczerze. Dobra. Strzelam, że tam będzie jakiś super bonus. Chodźmy po super bonus. Haha! Żyćko. Mam delikatne opóźnienie na sterowaniu, ale to wynika z tego samego. Capcom chyba w każdej swojej grze ma ten sam, moim zdaniem, problem ze sterowaniem. W sensie, że jest takie delikatne opóźnienie od momentu wciśnięcia, bo on jakby robi taki sus do przodu, a dopiero potem zaczyna biec. To samo miałem w Megamanie. Dobra, już widzę, jaki będę miał problem. Patrzcie to. Widzicie to? Trzeba dobrze skoczyć, żeby on się złapał. Trzeba będzie zwracać na to uwagę. Nie mam jakiegoś strzału ładowanego? Nie mam. Dobra. Ty się nie daszujesz, nie? Nie. Dobra, super. Warto tradycyjnie stosować ten trik. No dobra, nie warto. Tutaj ilość pocisków zawsze jest mniej więcej. Nawet jak staram się bardzo szybko strzelać, to raczej nie mogę. Zakładam, że to spadnie. Nice. Bardzo, bardzo podobny feeling jest do Megamana, w którym sterujemy kaczorem. Ta gra jest, zdaje się, z 92 roku, czyli okolic premiery Megamana 4, 5?
HG. O, ja mam specjalną broń i wcześniej miałem TG i ja nie wykorzystałem tego. Okej, dobra, sorry. Ale w podobnym okresie od Capcomu zdaje się też wyszedł Bucky O'Hare. Bucky O'Hare, który też był grą podobną do Megamana, tylko że jeśli Bucky O'Hare określiłem jako grę, która jest bieda Megamanem, tutaj grafika, muzyka, sterowanie jest bardzo megamanowe, moim zdaniem nawet o poziom troszeczkę wyżej, a do tego naprawili mój główny problem z Megamanem, to znaczy mogę kucnąć i strzelać. <laughs> To jest coś, czego Megaman nigdy nie zrobił, a czego mi akurat bardzo brakowało w Megamanie. Fajny jest tu ten motyw z blokowaniem się. Okej, mogę schodzić. Jak zabić bossa? Mam zejść do niego? Aha, dobra, tak się schodzi. Okej. Dobra. Fajny jest ten level, bo się zdążę przyzwyczaić do sterowania w trakcie jego trwania, mam wrażenie. Ta no. Ajajajaj. Kurde, bardzo szybko się tu... A gdybym tak zmienił... Aha, dobra. Dobre strzelanie mam na niego. Bo on nie ucieka, jak tak strzelam. Hahaha. Wymyślone, dobrze, lecimy dalej. Wolf Duck and his henchmen are rampaging through the center of the city. Dobra, a to jest centrum miasta. No oczywiście, że to jest centrum miasta. <laughs> Gdzieżbym śmiał nie zauważyć, że to jest centrum miasta, ale uważaj. Aha, on jest Wolf Duck, bo jest, dobrze, on jest kaczołakiem. Zmieniał w owłosioną kaczkę. Będzie zmieniał pióra na włosy. Będzie miał kły. <laughs> Uwielbiam prędkość. I am speed. <laughs>
I am Iron Man.
Skórka od banana, 100% robi mi krzywdę. Haha. Got it. O nie, jak ja nienawidzę. Tak jak były te świerszcze w Megamanie. Mój Boże, te świerszcze. Dobra. No kurde, chciałem się wycwanić. Mówię, ale mam dobre strzelanie, teraz to załatwię, dobrze. O! O! Dobra. Giń, nice. Ty no, ktoś tu mówił, że trudna gierka. <laughs> A na razie to chillera utopia. Żółwiu, jak cię zabić? Żółwiu? Żółwiu? What the hell? Żółwiu! Dobra, już wiem, jak cię zabić, żółwiu. O! Ciekawe, tego balonu nie dało się skierować. Nie, balonie! Tam dwa życia leżą. Ja go chyba nie trafiam, co?
O, tak się go... Dobra, okej, kumam. Niesamowite. Dobra. Aha, aha, aha. Aha, aha. Dobra, na razie bosiki to się nawet nie umywają do Megamena, bo są po prostu za... Chciałem powiedzieć za proste, ale potem prawie umarłem. No. Dobra, udało się. Prawie umarłem, ale nie umarłem. Tak, jestem stary, gram w stare gry, więc mogę to też robić stare gesty. Ale mrozi po tym dabie. Oj! Mrozi po tym dabie. Mrozi to jest tak samo cringe'owe słowo, jak dab jest gestem. <laughs> Dobra, jaka to będzie dzielnica? A nie, to po prostu są kanały. <laughs> Dlaczego na to nie wpadłem? Idziemy odwiedzić Żółwie Ninja. A Żółwie Ninja też mógłbym ograć. Chociaż wolałbym jedynki nie ogrywać, bo to raczej bym mnie tego nie przeszedł. Chociaż nie wiem. Nigdy nie przeszedłem tych pierwszych Żółwi Ninja. Przeszedłem drugie, tam gdzie już poruszało się w... No to ono było beat'em upem, no nie? To drugie Żółwie Ninja. O, jakaś nowa broń. Dobra, ziomuś, I don't care. Pokaż mi, co to jest AG. Wow, mogę na tym jeździć? Nie, to raczej, dobra. To może było głupie, że o to zapytałem, ale byłoby fajnie. Czy ja mogę... O! Big brain time. Kurde, geniusz. Wymyślił, że może się przyssawką przykleić do ściany.
Wow!
<laughs> Tak. Uważam, że jestem geniuszem. A co? A jak pójdę tam? Może tam muszę iść. O, żyćko. Tak, tak. Dobra, jest życie. Jest życie, jest dobrze. Nice. Dobra, idziemy. Widzę typa, no widzę go ewidentnie. No właśnie. Zaczęło się robić więcej przeciwników na ekranie naraz. I zaczęły się kłopoty Najmana.
Kłopoty! Kłopoty Najmana!
Kit. Nie, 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 nie. Gin, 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 gin. <laughs> Zginę tu. Aha! Boże! Czy ty to widzisz? Jak ja mogłem na to nie wpaść? No kretyn, no. Skończony po prostu. Dobra, nieważne. Ważne, że dotarłem do tej konkluzji finalnie. <laughs> To jest ciężko, nie?
Okej, to ma sens. Okej. Taki ten boss nie za trudny na razie, powiem wam. Taki nawet nie powiedziałbym, że stanowił jakiekolwiek wyzwanie, no ale to może i dobrze, no. Ale to nie koniec gry, nie? To nie jest tak, że to ma 3 levele i skończyliśmy w 30 minut. Nie, dobra, są nowe lokacje. Dobra, let's go. In the woods. No tak, no chodźmy, no. Ja nie wiem, czym te levele są, to nie mogę wiedzieć, w jakiej kolejności je robić. No ziomuś! No skąd miałem wiedzieć, że ty się wspinasz? Ale lipa. Żyćka jakiegoś potrzebuję. O, tak. Dobrze zrobiony fragment, bo nie mam absolutnie żadnej możliwości, żeby go zabić, zanim go striggeruję. A też jeśli spróbuję uciec na lewo, po tym jak go striggeruję i spadnę, to on się znowu pojawi. <laughs> Więc in general to najlepiej będzie go zabić, chciałem powiedzieć, no. Nie wiem, po co ja go zabijam. Mam pełne życie, nie potrzebuję życia. Ja się narażam na jego stratę. Bo rozumiem, że jak go nie uderzę, to on nie... A, wystrzeli. Aha. To był zły pomysł. Powinienem ich zabijać jednak. Jak już mamy postać, background i foreground, to absolutnie wiemy, że mamy do czynienia z nowoczesną grą na NES-a. Dobra, czy ja się mogę złapać tej belki od dołu? To będzie bardzo istotne. Nie mogę. Zróbmy tak. Tak na wszelki wypadek to zrobiłem, szczerze powiem. Jakbym nie dał rady, to zabija ich jednym ciosem, ale sztos. Far over. Halo! O. O! Haha! No! Wiedziałem, że się będą takie rzeczy działy. No wiedziałem. Ty, no gdzie ja mam iść? Znowu na dół? Ty, no oni oczekują ode mnie, że ja skoczę znowu w przepaść. To ja się boję. Nie mogę tak skoczyć w Nie no, zabiłem się. To może być dość brutalna opinia dla niektórych. Ale uważam, że pierwsza część Kangurka Jest praktycznie niegrywalna teraz. I chociaż jak kupiłem go sobie na Steamie, to poprawili w nim sterowanie, jak robili remake. Znaczy jak robili go na Steamka. Poprawili mu sterowanie, to było trochę łatwiej. Okej, dobra, znowu muszę strzelać w łeb. Nie mam pojęcia, ile mam osób na streamie, bo nigdy tego nie sprawdzam, słuchaj. Tak, przynajmniej jak próbowałem ogrywać, w oryginale pamiętam, że sterowanie polegało trochę na obracaniu się wokół osi. To znaczy, że masz strzałkę do przodu, a jak wciśniesz kierunkowy przycisk w prawo, lewo, to kangurek robi jakby wektor, nie? Zaczyna się obracać albo w miejscu, albo po prostu skręcać, iść po łuku. A w reedycji na Steamie jest tak, że on się obraca dynamicznie, że jak idziesz do przodu i nagle ściśniesz w prawo, to on się obróci praktycznie w miejscu. To było dla mnie bardzo zaskakujące. Chyba że źle pamiętam sterowanie jeszcze z oryginału. Ale wydaje mi się, że dobrze je pamiętam, bo akurat jedynkę ogrywałem wielokrotnie, nawet tak dla zabawy. O, halo! Okej, tak działasz. Ajaj! Ajaj! Ale mnie zrobił. Ajajajaj, bo ja się nie mogę poruszać. Ten boss mi daje chipem i Dale'em. No, skacz, skacz, dobrze. O ty! Nie! O! Udało się! <laughs> A ja żyć nie mam już za bardzo. Niedobrze, niedobrze. Jest bardzo źle.
Dobrze. Dobrze, czyli teraz się poruszamy po magazynach. Świetnie. Dobrze. Tak, chcę tam iść. Ratujmy. Ratujmy magazyny. Ło, <laughs> ale prawie zawadziłem o kolec. Ale by mi przypaliło mój kaczy kuper. Bardzo się cieszę, że w tę grę gram, bo ona naprawdę mi tak uzupełnia. Aha, okej. On musi wyjść. Dobra, będę pamiętał. Już teraz nie popełnię tego błędu. Tak łatwo. Ajajaj. O. Dobra, zaliczyło się, że... Ajajaj. Dobra, myślałem, że może uda mi się go zabić na szybko. Ej, no zaskakują mnie ci przeciwnicy. Nie, nie, nie jestem w stanie go zabić szybko. Dobrze. To nie jest tak, że ja jestem fanem uniwersum Raymana, bo ja nie grałem jakoś dużo w Raymana. To nie jest jakieś, nie wiem, super uniwersum dla mnie ważne. Ale po prostu uważam, że Rayman 3 było naprawdę przeidealną platformówką.
Co? To jakaś paranoja. Piszą, że możesz zapindzialać piórami jak śmigłem. Zapindzialać piórami jak śmigłem. <laughs> Jezu, co za tłumaczenie.
No co za śmieć głupi. Przepraszam. <laughs> Nienawidzę go. No kurde, no nie mogę, jak oni mnie raszują, a ja przecież nie mogę strzelać pod kątem, no co za żart. Jednak to wtedy było coś, że te wszystkie rzeczy miały polskie dubbingi. O! O! <laughs> Ha, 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 ha! Parkour! Ty, no to jest boss Chipa i Dale'a. No dobra, połączenie dwóch bossów z Chipa i Dale'a, bo strzela jak jeden boss, a plansza jest jak z tego... W Chip i Dale 2, w Chip i Dale 2 był taki... Królik? Tak, królik, który rzucał kartami. Dokładnie na takiej planszy. Muzyczka też jest jak z Chipa i Dale'a. Ale mam często takie przemyślenia wobec gier disneyowskich. Where should we go now, sir? Dobrze, idziemy do głównego budynku. Moriarty. <laughs> To jest nawiązanie do Sherlocka Holmesa, tak? Moriarty to Sherlock Holmes? Maszyna, wieża, chcę. Idziemy. Czemu wy gracie w koszykówkę? Czy wy nie macie bronić wieży? Czy wy nie macie bronić wieży? Kocham koszykówkę, zawsze kochałem koszykówkę. Ale jesteś duży, na pewno dobrze grasz. Ja jestem mały, ale zawsze staram się jak najlepiej grać. Moja mama zawsze mi powtarza, żebym dawał z siebie wszystko. Mało obrażeń.
Nie! Przecież mogłem kłócnąć, Cordy debilu! Hehehe, gin. <laughs> Gin. Dwa, Megamany 2.6 wyglądają podobnie. Podobnie wyglądają, ale na przykład po szóstce przynajmniej, bo ja w szóstkę grałem ostatnią, bardzo dobrze pamiętam, że szóstka bardzo mi imponowała graficznie pod kątem backgroundów, foregroundów, ale też mechanik, które adaptowała gdzieś tam po drodze. Więc te Megamany absolutnie się rozwijały w międzyczasie, nie? Czy ja się mogę tego złapać? Mogę, dobra. W sumie to nie było innej opcji za bardzo. Zaraz stracę życie prędzej niż je zdobędę. Te dziady nie chcą mi dać życia. Haha, przypomniałem sobie, że mam pelerynkę. Mam AG. Ale sztos, ale sztos, Boże, dziękuję. Mua, kocham cię, AG. Nie wiem od czego to jest skrót, od jakiegoś aru coś tam, ale mua, kocham. Kocham tę broń, dziękuję. No i co marzniesz?
Weź po prostu się rzuć z wysokości i zgin.
Aha. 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 Aha, aha. No jeszcze rzuca tym... Ja to mogę niszczyć? Nie. No nie da się. Aha. Okej, ja go mogę zmusić do... Kurde. No. No puść się. Ah. Wiedziałem, że to będzie problematyczne. No odwróć się. <laughs> O, nie mogę. Ta arena mnie wykończy. Piję się wody. Dobra, pamiętać, żeby zwracać uwagę na położenie kreta. Niech ten kret sobie stąd pójdzie najpierw. Bo to nie jest trudny boss, tylko ja robię głupoty. No właśnie, żeby sobie poszedł. A ja na czat spojrzałem jak kretyn. Po co ja patrzę na czat walcząc z bossem? Przestań patrzeć na czat na chwilę, no nie rób takich rzeczy, Cordy. Życia tracisz jak debil skończony, no.
Wybaczcie gest. Potrzebowałem go. Locate the hideout of Steel Big. <laughs> Żelazny dziób. <laughs> Człowieku, gadamy o grach, których nigdy na oczy nie widziałem, a ty coś gadasz pokolenie TikToka. Z Instagrama tak samo jak z TikToka nie korzystam. Okej, <laughs> spoko. Każdy wybiera swoje social media. Jak to się mówi? Na Hentai Heaven pick your poison. <laughs> To zdanie mnie pogrążyło na tylu poziomach, że ja nawet nie chcę myśleć, co wy sobie o mnie myślicie po nim. Dobra, nie będę tak ryzykował. O, dziękuję. Nie! Ty gadzie wredny. <laughs> Się dałem jak głupek. Dobra. O, anulowałem go. Jak w Ninja Gaiden. Wyszedł z ekranu i zniknął. No przecież zbliżę to, jak będę montował. Na pewno nie dostałem tym kolcem. Nie trafiłem w ten kolec. Dajcie mi HP. <laughs> Będzie jakiś przeciwnik i mnie zabije. O, Terminator! <laughs> A, zapomniałem o tym. Nie wiem, dlaczego zapomniałem. No zapomniałem, no. Terminatory. O, ty zaczynasz skakać jeszcze. Dobra, jak się działa ten boss? Okej. Ha, ha, ha. O, ja widzę, że będę to powtarzał, coś czuję.
Jak to zrobić? No halo, halo, przestań! Nie mogę strzelać. Continue. No! Przecież... Ta gra jest głupia. No przyrzekam, no skoczyłem... W sensie wcisnąłem strzałkę w dół, pionowo w dół spadłem i potem pionowo w górę podskoczyłem, a się nie złapałem tego, czego byłem złapany wcześniej. Ta gra jest głupia. Dajcie mi Adventure Island.
The record shows I took the blows and did it my way.
Czemu ja to zrobiłem? Już jestem... Nie wiem, co mam zrobić, no przecież nie mogę tego zrobić. No nie mogę nic z tym zrobić kompletnie. Nie umiem. One lecą szybciej ode mnie, no zabijają mnie jak nienormalne. Co jest z tym bossem? Trzymam kciuki, że nie ma, bo ten boss mnie na razie przeraża. Wszystkie te poziomy przeszedłem za pierwszym razem. Pierwsze continue straciłem dopiero tutaj. Może ja mogę się... Nie, nie mogę się tak bronić od... Fuck you! <laughs> Albo ja nie mogę tym strzelać w powietrzu. No mogę. No nie mogę, przecież one się za szybko pojawiają. Co ja mam zrobić? Nie mogłem strzelać do jasnej cholery! No nie mogę strzelać, co jakiś czas przestaje mi strzelać w ogóle postać. Tak jakby ich pociski się liczyły do pocisków na ekranie. Trafiam. Ja trafiam. No nie mogę, jest trudne fest.
Okej. Ziomuś, jesteś kiepski. Masz jeszcze trzecią fazę? Bo w porównaniu do pierwszej to jest żart. Wygrałem? Czy to jest to? Mamy to? <laughs> Pokrzyżowałeś moje plany tym razem, Darkwing, ale następnym razem, kiedy się spotkamy, to ja będę zwycięzcą. <laughs> Dobra robota, uwolniłeś miasto spod terroru, zdobyłeś uznanie całego miasta na zawsze. <laughs> To ja będę zwycięzcą. I tak Darkwing Duck po długich przygodach i walce przez całą noc odjeżdża w kierunku zachodzącego księżyca, bo jesteśmy w środku nocy. <laughs> Kolejna gra, kolejna gra. Wychodzi na to, że skończona. Darkwing Duck. Przyznam szczerze, że się bawiłem całkiem nieźle. Chociaż gdybym mógł wybrać <laughs> pomiędzy Darkwing Duckiem a Megamanem, jednak wybrałbym Megamana. Było tam dużo większe zróżnicowanie, już od części drugiej tak naprawdę. Bronie z różnych bossów. Ci bossowie też byli ciekawsi, chociaż momentami trochę nieuczciwi. Tutaj przynajmniej byli przewidywalni i dało się ich zrobić, jeśli znało się ich schematy. Także, no co mogę powiedzieć? Bawiłem się super. Widzimy się przy okazji następnej starej gry. Z tego, co już zdążyłem się zorientować, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu na streamie we wtorek będzie to Batman.